To chyba przejazd motocyklistów, już ruszyła kolumna. Tak jest. Jak widać, mają specjalne prawa w Białymstoku. W mieście wystaw L P G tutaj. <laughs> Przy parasolek w barwach L P G przy kurii biskupiej i prokuraturze. Przypominam, wypożyczenie jednej parasolki trzysta złotych, podczas gdy taką parasolkę można kupić za dziesięć złotych. Tu ksiądz Popiełuszko z pomnika patrzy na to ze zdziwieniem. Bo zaraz musimy znaleźć jakieś miejsce do parkowania przecież. Tutaj dzisiaj przed Teatrem Dramatycznym trwa festyn Harley Davidson, motocykli Harley Davidson organizowane przez Wojciecha Strzałkowskiego, wielkiego fana marki Harley Davidson. Tak wygląda festyn. Tak wygląda motocykl Harley Davidson. Trochę nielegalnie zaparkowany, nie? No, tak bywa. Brak miejsc parkingowych, nie? A tu inna legenda białostocka. Ogórek zabytkowy na wycieczce z ludźmi. To jest taki huch i łomot. <laughs> Nie widać motocykli, ale i słychać z daleka. Generalnie ciekawe, że policja ich pilotuje, eskortuje, bo moim zdaniem wszyscy od razu zatrzymane dowody rejestracyjne i na badania techniczne. A zaraz chyba, rozumiem, wrócą na plac.
Nie wiem, po co stoi te Tesla tutaj, w jakim charakterze. To rozumiem jakiś punkt dealerski, reklama aut. No dzisiaj straszny upał generalnie. Można powiedzieć, pogoda niesprzyjająca. Oni chyba jeszcze gdzieś pojechali. Tutaj widzę karetka czuwa. Dobra, to już chyba poczekamy, aż wrócą. Nie wiem, którędy wrócą. Nie wszystkie pojechały, jak widać. Tu na przykład trójkołowiec został. Bezpieczniejsze, bo najgorsze, co może być na motocyklu, to wywrócenie się. Gdyby nie ta specjalna odzież, to w ogóle kontakt z asfaltem przy dużej prędkości. No i brak osłon jednak, nie? Jakichkolwiek w porównaniu do samochodu. I najlepsze jest generalnie w ogóle to połączenie yy, piwa i motocykli. Czyli czegoś, co się powinno generalnie wykluczać, jeżeli mówimy o zdrowym rozsądku, bezpieczeństwie jazdy. Ale tutaj spokojnie. Nawet pewnie producenci piwa, alkoholu są sponsorami albo reklamują się na tej imprezie.
Później o trzeciej pojedziemy i sobie do hotelu, nie? Przed trzecią już nawet możemy. Przed trzecią pojedziemy do hotelu.
Tak nawiasem mówiąc, ja tu sobie stoję w chłodku, bo tu na szczęście nie wszystkie jeszcze drzewa w Białymstoku ee, Truskolaski, Drwal Podlaski zdążył wyciąć, ale ci ludzie w, na motocyklach bez klimatyzacji, w ciuchach e, z długimi rękawami, ciepłych, tych ochraniaczach, wszystkich kaskach, to jest po prostu dzisiaj męczarnia. <laughs> Taki upał, ponad trzydzieści stopni, rekordy upału w Polsce. To jest po prostu koszmar. Więc y, pewne mity o wolności w praktyce, w zderzeniu z rzeczywistością często okazują się bzdurami. <laughs> Podtatusiali yy, ludzie, którzy tęsknią chyba za młodością, z motocyklami, za które płacą często więcej niż za samochód. No jest to jednak jakiś rodzaj wariactwa. Jeden spacer, kupa wstydu, jeden festyn, kupa smrodu i hałasu. Nawiasem mówiąc, piękne drzewo. Naprawdę piękne drzewo. Panowie w krótkich spodenkach. Chyba coś nie tego. Przepraszam, mam pytanie, a pani co reklamuje?
A ja reklamuję Fikoland, to jest centrum zabaw dla dzieci.
Aha, też fajnie. To ja sobie wezmę ulotkę.
A proszę bardzo, zapraszam.
Ups. Jeszcze dzieci pani częstuje lizaczkami, tak?
Jeszcze tak.
Dobra. No widzicie. Są duże dzieci, są małe dzieci. Lizaczka nie wziąłem, wracają duże dzieci.
A to Piaggio. Nie Harley.